Apokalipsa dzień po dniu. Brak mocy. Błogosławiony i święty, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu, nad tymi nie ma władzy śmierć druga, lecz będą kapłanami Boga i Chrystusa i będą z Nim królować tysiąc lat. Apokalipsa, rozdział dwudziesty, wiersz szósty. Osoby tonące w panice często przywierają do swojego potencjalnego ratownika w tak zwanym uścisku śmierci. Taka gwałtowna, mimowolna reakcja może w rzeczywistości spowodować utonięcie obu osób, ratowanego i ratownika. W związku z tym ostrzega się ratowników, aby zaczekali, aż próba ratunku będzie bezpieczna, a więc szamotający się w wodzie człowiek osłabnie. Dla chrześcijanina uścisk drugiej śmierci nie ma mocy, ponieważ nie trzyma się szatana, ani też nie polega na samym sobie. Jako swojego wybawiciela wybrał Chrystusa, który ma władzę nad grobem, ale Bóg wykupi moją duszę z mocy grobu. Psalm czterdzieści dziewięć, piętnaście. Jezus powiedział do Jana: byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani. Apokalipsa jeden osiemnaście. Dopóki Jezus nie przyjdzie, każdy z nas musi umrzeć. I jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni. Pierwszy Koryntian piętnaście, dwadzieścia dwa. A jak postanowione ludziom raz umrzeć, potem zaś sąd. Hebrajczyków dziewięć, dwadzieścia siedem. Prawdą jest również, że wszyscy, którzy umrą, zostaną wskrzeszeni, ale nie wszyscy zmartwychwstaną do życia. Wielu zostanie wzbudzonych na potępienie. Jan pięć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia dziewięć, a następnie doświadczą drugiej śmierci, czyli uścisku śmierci, od którego nie ma już ucieczki. Sprawiedliwi natomiast będą kapłanami Boga i Chrystusa i będą z Nim królować tysiąc lat. Apokalipsa dwadzieścia sześć. Myślenie o ludzie Bożym jako o kapłanach nie jest niczym nowym. Pan powiedział do Izraelitów: lecz wy będziecie mi królestwem kapłanów i ludem świętym. Wyjścia dziewiętnaście sześć. Jezus wielokrotnie mówił o swoim Kościele jako o królestwie, a bycie częścią Królestwa Bożego oznacza bycie kapłanem. Kiedy przyjmujemy Chrystusa jako swojego króla, stajemy się zaufanymi narzędziami w niebiańskim rządzie. Kapłan składa ofiary Panu, jako naśladowcy Jezusa składamy duchowe ofiary. Wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar miłych Bogu przez Jezusa Chrystusa. Pierwszy Piotra dwa pięć.
Czy pomodlisz się ze mną? Dziękuję Ci, drogi Jezu, że trzymasz mnie mocno i chronisz przed drugą śmiercią. Do dalszego studiowania. Ewangelia Mateusza, rozdział dziesiąty, wiersz dwudziesty ósmy. Pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnasty, wiersze od pięćdziesiątego drugiego do pięćdziesiątego piątego. Pierwszy list Piotra, rozdział drugi, wiersz dziewiąty.